No siema wszystkim. Jedno akwarium już zrobione. Zobaczcie, jak wyciąłem rośliny. Musiałem masakrycznie tak wyciąć, bo było tyle roślin, że to nie dało rady inaczej. Tam jest aż powycinane. Puszczą nowe, będą ładnie rosły. Amazonka przecięta, bo też tutaj wszystko zasłaniała. Trawa przecięta. To tylko zostawione tak jak jest. Na razie nie docinane, bo chcę, żeby to dobrze odżyło. Trawnik też nie, jeszcze nie podcięty, bo to był wcześniej przecinany, to też niech odżyje. No to tyle, jeżeli chodzi o ten. A to o, nowe nabytki. Raz, dwa i trzy. I cztery. I jeszcze zielona samiczka mieczyka. Tylko ona gdzieś się chowa. Tylko nie wiem gdzie. Ale gdzieś... A jest tam daleko, daleko, daleko. Nie wiem, czy zobaczycie. Tam się krzaki schowała. Ledwo ją widać. <clears throat> Już tak ma. No i teraz musi się to ustabilizować po sprzątaniu, bo wlałem, żeby wodę trochę wziąć ten, bo świeżą dałem. Stabilizować. O, jest samiczka. No i jak się ustabilizuje, to już woda będzie kryształ później. Jeżeli chodzi o ten. To musiałem też odkopać, bo tak, po pierwsze, to mi wzięło tego lotosa tygrysiego, za mocno przycisło. Tam mam roślinę, też mi za mocno przycisło. No bo naprawdę duża wycinka była. Ciekawe, jak tam molinezje widzę latają. Jak ta lala. Tamta już jest w takiej ciąży, że niedługo powinna puścić, widzicie? Hmm? Ta grubaska. Jak beka. Ta w porządku. I gdzieś tu widziałem młodego chyba mieczyka, ale w tych krzaczorach to ciężko go będzie zobaczyć. Gdzieś tam se siedzi. Niech se siedzi. Górami się pochowały, bo im trochę tutaj porujnowałem, ale wyjdą spokojnie. Wszystko ten. Kirysy się mają dobrze. Tak więc fajnie jest. No co, jeszcze mi jedno akwarium do sprzątnięcia zostało. To wam jeszcze pokażę z takiej większej odległości, jak to wygląda w tej chwili. I jak roślinki porosną, znowu będzie piękne akwarium. Tylko trzeba poczekać, no niestety. Ale to przez tydzień tak mi zarosło.
Zobaczcie, jaka mieczyk, mieczyk jaki piękny. O, tutaj sobie płynie. Widzicie? Samiczka. A ja muszę posprowadzać mieczyków takich naprawdę solidnych. <clears throat> No to na tyle z tego. Zostało gubikarium do sprzątnięcia, słuchajcie. Słabo jest oświetlony, bo nie mam jeszcze światła tego sztucznego nie zapaliłem. Zaraz zapalę, to zobaczycie go ładniej. Będzie widać elegancko. Widzicie? Widzę, że samczyk się ładnie trzyma, ten nowy. Samiczka też od, od, odżywa. No to będzie fajnie. Muszę tutaj poczyścić szybki. No ale to trzeba pomalutku zrobić. Muszę chwilę sobie odpocząć. Dzisiaj niedziela, nigdzie się nie spieszymy. Pomalutku. Trochę tego znowu jest tutaj. Znowu będę musiał przeselekcjonować i dać yy, część zostawić, część wyrzucić, yy, samicę przede wszystkim zostawić. Samicę, samicę, jeszcze raz samicę swoje. Samców pousuwać jak najwięcej. No i połowę tego zostawić tutaj. Pandziochy odpoczywają. O, sobie. Kryptokorynka tu się ładnie rozwija naturalnie, jak widzicie. Ona taka jest, taka powinna być. To jest naturalnie, bez żadnych dodatkowych ten, tylko to, co w podłożu ma. I tak ta kryptokoryna powinna wyglądać naturalnie. <clears throat> Ogólnie to wszystko tu fajnie rośnie. To się nie ma co narzekać, bo tutaj nie jest sztuczne nawozy, nie są dodawane do wody, tylko to, co w podłoże dałem. No i roślinki sobie dają radę. Zobaczcie, to w zeszłym tygodniu odkurzałem, znowu jest ten. Będzie trzeba znowu w przyszłym tygodniu dobrze odkurzyć. I jak to się mówi, yy, roślinki jak pójdą, to będzie też elegancko z powrotem. Ale widzę, że rośliny sobie dają radę. Dobrze jest. Ważne, że ryby się mnożą i rosną. To jest ważne. I nie widać u nich żadnych braków, jeżeli chodzi o rybki. To jest bardzo ważne, słuchajcie, bo to oznacza, że jak rośliny rosną, ryby się mnożą, nie ma braków, to znaczy, że dobrze prowadzicie akwarium. I ten. I oznacza to, że wszystko jest w porządku. Mam nadzieję, że z tymi nowymi żadnej choroby nie przyniosłem. Ej, wątpię. No dobra. Słuchajcie. Trzymajcie się. Zapraszam do oglądania filmów. Yy, wszystkich jakie są, bo coś niektóre nie idą, nie wiem dlaczego. I dziwne rzeczy zauważyłem. Miałem z zagranicy wyświetlenia, a teraz jakoś gdzieś to znika. Jakby YouTube coś przyblokowywał. No dobra. Ale to yy, na inny temat i kiedy indziej.
Yy, do pogadania. Mam nadzieję, że samice mi duże porosną. No ale to, tak jak mówię, muszę ograniczyć samczyków, żeby tutaj za bardzo nie zaatakowały. No to narty.